Witajcie, z tej strony Grupa Urbex Moją Pasją.
Siemka.
Moi drodzy, z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia chcemy Wam życzyć dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń, spędzenia miło czasu z rodziną przy wigilijnym stole. Niech ten nowy, szczęśliwy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok będzie dla Was lepszy, bardziej owocny. No i co, moi drodzy, na Urbexie uważajcie na siebie, eksplorujcie, uśmiechajcie się często, trzymajcie się.
Wszystkiego dobrego w nowym roku.
Od Grupy Urbex Moją Pasją.
Trzymajcie się, cześć.
Kochani, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzę Wam dużo zdrowia, szczęścia, ciepła, powodzenia w życiu osobistym, nowych eksploracji oraz tego, abyście dbali o siebie i innych.
Witajcie, jestem Kasia z grupy Urbex Moją Pasją. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia pragnę Wam życzyć zdrowych, spokojnych i pełnych rodzinnego ciepła świąt spędzonych w gronie najbliższych oraz wszelkiej pomyślności w nowym roku. Wesołych świąt!